Hej, elo, to Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na kanale. W kolejnym odcinku z, z gier mobilnych. Dzisiaj gram oczywiście kolejny raz w grę Brick the Hoop, Brick the Hoops. Już myślałem, że tam rozwalę się o te czarne, ale na, szcz- na szczęście nie. Dzisiaj przejdziemy też tak parę poziomów. Także lecimy. I mamy już poziom ze sobą. Moi drodzy, zrobimy dzisiaj parę poziomów, bo poziomy są coraz dłuższe. Jak dzisiaj sam... No nie no, z cztery, z cztery, z pięć poziomów. A czy chodzi, nie chodzi mi o poziomy, że poziomy całe w grze, tylko poziomy tego jednego levela. Dobra. Jest dobrze. Jest źle, naprawdę. To się przesunęło. Myślę, że to się nie przesuwa. Widzicie. To może, może tak być, że... <sighs> Że niby... No, że niby już wygrywacie, ale nagle zda zdarzy się coś takiego. I muszę, muszę zacząć od nowa ten poziom, no nie. <clears throat> A nie ma tego złego, wbijemy sobie fajny wynik. No, czasami ta gra naprawdę zaskakuje. Tak do, do siedemdziesiątego piątego zrobimy, no chyba że zdążę osiemdziesiąt poziomów zrobić dwadzieścia minut, ale wątpię. Już myślałem, że nie zdążę, że się rozwalę, roz, że się rozwalę, ale udało mi się na szczęście. Tutaj poczekam sobie. Bodaj mi się uda, tu też. Właśnie ta gwiazdka jest yy, najgorsza, bo ona się tak rozszerza się. I to wkurza czasami, bo się można to łatwo rozwalić.
Uuu, co tam się stało? Tam się, co, no nie wiem, co ja zrobiłem głupiego. A no cóż, no. Mi nie chodzi o wbijanie wyniku, tylko żeby przejść sobie parę poziomów w tym odcinku. Właśnie miałem taki pomysł, żeby prze-, właśnie całą grę przejść, ale jak wiecie, te gry czasami mają yy, update'y, ale akurat ta gra nie ma takich yy, update'ów, bo to już jest stara gra, to, że już nie będzie raczej. Jakby to była, nie wiem, gra, co ma trzy lata, to na pewno by-, byłyby jakieś aktualizacje, ale ta gra ma troszkę więcej. I okazało się, że te levele wcale nie są takie długie. Także zrobimy sobie może do osiemdziesiątego poziomu. No. Szybko zrobiliśmy tam te piętro. No właśnie, tu już nie mogłem za bardzo się przesunąć. Denerwuje mnie coś takiego, że kliknij, żeby, y, y, obejrzeć reklamę, żeby mieć dodatkowe życie. To jest naprawdę irytujące w grach mobilnych. Bo nie możecie z tego wy-, wyjść, tylko musicie poczekać, aż to ze-, ten pasek tego, tego serca zejdzie do końca. To fajnie, tak mało tych, y, przeszkód. Chciałem właśnie tam skoczyć, gdzie to się przesunęło. Byłoby znowu to, tak jak poprzednio, że się rozwaliłem o, o coś, co się przesunęło. Hmm. Niestety tutaj się też nie udało. Pamiętam, że jakoś tak w poprzednim odcinku rozwaliłem się o powietrze w tej grze. Och, tutaj nie przesunąłem za bardzo. Nagrywanie właśnie mobilnych gier jest czasami trudne, bo czasami pocą w-, w-, się palce. Z niewiadomej przyczyny. Znaczy, m-, może być na przykład, nie wiem, w pokoju gdzieś tam za, za gorąco, ale, ale na przykład u mnie teraz jest, nie jest wcale tak, y, gorąco, jest, y, no tak wiecie, tak, yy, w miarę taka temperatura pokojowa, yy, więc palce od temperatury mi się nie, nie, nie pocą.
Wiecie, jak się palce pocą, to są śliskie na, na ek- ekranie smartfonu. Może wam czasami na przykład w jakiejś grze coś tam przysnąć się. No to fajnie, szybko możemy wyjść z tej reklamy. A nie jak w, w poprzednich grze trzeba trzydzieści sekund czasami poczekać. A jeszcze jak, jak ktoś ogląda reklamy, żeby mieć dodatkowe y, życie, dodatkową szansę w jakiejś grze, no nie, to jest też właśnie trzydzieści sekund poczekać trzeba. Tak jak ja grałem w... mm, W Brain, w Brain Out, to tam, tam są takie dziwne rozkminy w tej grze, nie wiedziałem, o co tam chodzi w ogóle w pewnym poziomie. Musiałem właśnie obejrzeć parę reklam, ale to było coś takie e, dziwne, że cztery razy pod rząd ta sama re reklama. To jakiejś takiej gry, która w, w którą rzadko widzę jakikolwiek film na YouTubie. W ogóle nie ma z tej gry nigdzie nic. Gra w ogóle jakaś mało popularna i tak ją próbują rozlek- rozlekla- rozreklamować. Kurde, znaczy możliwe, że to była nowa gra, ale to jest takie irytują, irytujące. Oglądacie cztery, cztery razy pod rząd tę samą reklamę i cztery razy pod rząd przegrywacie. W jakiejś yy, tej grze, bo na przykład wam się nie udało co, czegoś zdobyć. Dobra, teraz jeżeli się nie rozwalę, to jest super. Proszę bardzo. Mhm. Drewniane klocki. No i mamy siedemdziesiąty siódmy poziom. Fajnie by było z w pierwszej próbie od razu przejść jakiś poziom, to by było fajne, bo tak to wiecie, czasami trzeba parę prób, żeby na jeden poziom, bo to czasami można się o coś rozwalić. I przed chwilą... Wow. No, to właśnie mówię, że... Naprawdę, mam śliskie palce teraz od tego głupotu. Wystarczy, że, że troszkę wam się palec spoci. Ten pot jest potem na, czasami też na, mm, na ekranie smartfonu. Najgorzej jest właśnie w lato. No i właśnie jak wam się czasami ślizgają palce po ekranie. Najgorzej jest w lato.
No, bo w lato to w ogóle już masakra z tym. Znaczy nie, nieważne, że w lato jest gorąco, ale nawet jak jest y, klimatyzowane pomieszczenie, jest yy, no powiedzmy, no znaczy nie będę mówić jej temperatura, po prostu jest y, temperatura pokojowa i, i wszystko jest dobrze. Nie jest ani za gorąco, ani za zimno. Yy, no i tu znowu jest ta sama sytuacja, że się tak pa pa palce pocą i ślizgają się potem po ekranie smartfonu. Ta, o Jezu, to na farcie przyszedłem, bo już myślałem, że się rozwalę. Pup, to się poruszało, dobrze, że zniszczyłem to. Udało się. Czyli ten odcinek wyjdzie krótszy niż tamten. W sumie, w sumie tamtym odcinku było sporo porażek. No i mamy siedemdziesiąty dziewiąty poziom. Czyli przedostatni w tym odcinku. Wow. No, udało się. No szybciej się leci. Tym razem jedenaście minut. Odcinek nie będzie za długi, ani za krótki, będzie idealny. Ta gierka nawet spoko jest. No pomijając czasami, że można się rozwalić o powietrze w tej grze. Kurde, myślałem, że to tak się porusza, to tylko w miejscu skacze. Podskakuje ten kwadrat. Przepraszam, nieważne.
Głupia reklama. Najgorsze są reklamy. Yy, no, o Boże, to wróciło w tym w to miejsce, no. Yy, gdzie nie widać X-a. Czasami yy, jakoś twórcy jakiejś gry, jak robią reklamę, to ukrywają ten X i trudno jest go znaleźć. On... Przecież ja tego nie, nie dotknąłem. Przecież byłem na tamtym, na, tam, na, tam, na tamtej obręczy, więc nie, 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 nie mogłem mnie dotknąć w ogóle. Ale widać, gra ma własne zasady. Trzeba się dostosować. Pyk. Pyk, pyk. To jak mi nieźle idzie, to jest ostatni poziom w tym odcinku. Chciałem go przejść w, tym, w tej próbie, bo nie chcę powtarzać tego poziomu. No i jeszcze mi reklamę wpieprzają. Tak, na pewno. Na pewno. Znaczy, te reklamy, te, te oglądanie, znaczy te nie oglądanie tego, tfu, granie w te gry naprawdę dostaje się jakieś tam niby, niby prawdziwe pieniądze, ale co z tego, skoro więcej, yy, więcej jakby tracicie na, na, na energii z, w smartfonów, w sensie na prąd. A prąd to przecież równa się spore pieniądze, więc yy, no i zresztą jak gracie w jakieś gry, to też ci twórcy aplikacji zarabiają na was i to jeszcze więcej niż wy dostajecie od nich. Dostaniecie, nie wiem, dziesięć dolarów za powiedzmy miesiąc, dwa miesiące gry. No i co z tego, że, że dostaniecie tyle, skoro to nie, to nic wam nie da. To może jakieś czterdzieści złotych. To się w ogóle nie opłaca. Jakby dawali więcej, to by się opłacało. Malowanie takich. Nie, nie będę tego malować. Gdzie tu jest X, tu jest X. Najlepszy wynik osiemset trzydzieści osiem. Także moi drodzy, to byłby, to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępnienia. Zapraszam was na, poprzedni, na poprzedni film, na następne, do następnego. Na razie i cześć. Hej, hej.